Witam, witam widzowie fani. Brakowało takiego poradnika w sprawie bolera właśnie, widzowie fani. Postaram się tutaj coś pokazać wam, widzowie fani, ale za parę minut. Jak wiecie, że teraz boiler się nagrzewa, a w tym coś jest, coś się kryje. Zaraz wam pokażę co tam się kryje. Nagrzewa teraz boiler, jak widzicie, widzowie fani. Jak widzicie, to słychać. Teraz widzicie cały osprzęt całego, co ja tu pokazuję wam. Co jak. Pamiętacie, widzowie fani, to co pokazywałem? O, właśnie coś takiego. To jest regulator do ilu może nabić. Może być mniej, może być tak, tutaj jest pokazane. To się coś takiego ustawia. Tylko wiadomo, nie wolno ruszać kabla. Teraz, jak widzicie, ustawiam jak powinno być, żeby się nagrzewało. Jak słyszeliście, widzowie fani, tego. Tu macie cały ten osprzęt, jak to wygląda. Tylko wiadomo, trzeba bardzo uważać, żeby się nie dotknąć po pieści, po łapach. Jak w każdych boilerach jest możliwość właśnie coś takiego właśnie podregulować sobie. To sobie ustawiacie. Jak ktoś ma pojęcie, widzowie fani, to wystarczy zobaczyć sobie. Słychać? Jak pukło? O! Teraz trzeba sobie to ustawić, żeby to nagrzało. Wskazówka, wiadomo, widzowie fani, się przestawi tego. Lepiej po prostu nie bierzcie za coś, jak nie wiecie coś. Bo wystarczy jeden z ruch zrobić, widzowie fani, i może być spięcie, widzicie, widzowie fani. To jest właśnie tak wygląda osprzęt w środku.
Jak już macie już po gwarancji, to możecie sobie podkręcić, widzowie fani. Tylko tak jak mówię, no to jest, trzeba na to uważać, bo to wystarczy jeden zły ruch zrobić, można boler zniszczyć. Jak ktoś ma pojęcie, wie co jak, no to trzeba trochę tutaj sobie albo sobie poczytać, bo każdy boler ma inne, inaczej osprzęt schowany. Ten boler w rodzaju takiego boleru właśnie osprzęt ma tutaj schowany cały ten, jak widzicie. To jest dla was, widzowie fani, poradnik w sprawie bolera. Tylko jak mówię, uważajcie, uważajcie, bo to wystarczy zły ruch zrobić i można spierdzielić. I można spierdzielić. To się nagrzewa. Jak widzicie, widzowie fani, słychać w ogóle. Nie będę teraz mówić, a słychać szum, bo po prostu nagrzewa. Jeszcze raz, jak ktoś jest hydrosanitarnym, no to powinien znać. Ja jestem w ogóle z zawodu hydrosanitarny. Jak widzicie, to jest taki poradnik mały dla was, widzowie fani, żebyście widzieli, jak to wygląda. On się z czasem jak nagrzeje, to on się wyłączy i dopiero... A, pytacie się, czy długo trzyma tę temperaturę? Trzyma ładnie, długo właśnie. A właśnie dużo, długo trzyma się, nie to, że z czasem trzeba tego. On długo się trzyma, widzowie fani, właśnie. Temperaturę trzyma ładnie, jak widzicie. I tu macie cały ten osprzęt. Dokładny. Ja wam jeszcze przybliżę. O. Tych dwóch kabli białych lepiej nie dotyka, żeby was nie popieściło. Najlepiej to robić w rozłączonym prądzie, ale nie macie jak zobaczyć regulator do regulowania. Jak widzicie.
Działa, działa. Śmiga sobie. Musi to teraz sobie nagrzać do swojej temperatury, widzowie fani. Jak widzicie, trzeba poczekać, żeby to się nagrzało. Na początku mieliśmy tutaj, no ale wiadomo, kąpanie, mycie naczyń, no to schodziło, trzeba było czekać na napicie. I teraz jest zrobione powiększone, widzowie fani, jak widzicie. Jak widzicie, już jest to skręcone. Teraz się będzie nabijało. Jak widzicie, widzowie fani, lepiej uważać. No i faktycznie to trzeba uważać, żeby sobie krzywdy, żeby prąd was nie popieścił, bo to jest naprawdę niemiłe uczucie. Najlepiej to rozłączyć tego, ale z punktu widzenia nie da się sprawdzić, czy się udało ustawić regulator nagrzewania do jego stopnia nagrzewa. Najlepiej uważać, delikatnie to robić. Jak widzicie, widzowie fani. I też sobie nagrzewa. Niech się nagrzewa. Jak się nagrzeje, to wyłączy bolę sobie. No i będzie trzymało temperaturę. Później jak będzie niska temperatura, spadnie, dogrzeje do momentu i później wyłącza. Jak widzicie, wężyki tutaj do ciepłej wody i do zimnej. A tu macie w razie czego, jakby się zapowietrzyło czy coś, jest taka specjalne, żeby albo spuścić wodę, lub o, tutaj macie coś takiego, żeby zawór wyłącza się i jest włączony zawór. Wyłącza się i włącza się. A tu w razie czego jakby zapowietrzenie, to jest taki specjalnie zrobione. Widzicie, widzowie fani, śmiga, śmiga laptop. Tak jak mówiłem, założyliśmy się o to, że jak wy powiecie, że nie będzie działać, to nie subujecie, a jak będzie działać, subujecie. No i widzicie, działa, wszystko działa. Śmiga. Ja mówiłem, widzowie fani. Po prostu trochę trzeba mieć pojęcie. Tu jest właśnie ten puchar. Jak widzicie.
Jak widzicie, puchar stoi sobie koło netbooka. Jak widzicie, mam ten puchar. To jest moja pamiątka z Bodygrassem, co miałem bitwę freestyle'ową. Mam, widzowie fani. Jak widzicie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Widzowie fani. Proste? Proste. Tutaj jest lodówa. Tu widzicie. Dokładnie, widzowie fani. Nigdy nie było spiny ze mną i z WW, nigdy. Tylko specjalnie robiliśmy kwasy, żebyście co wymyśleli, widzowie fani. Ja mówiłem, widzowie fani, trzeba pozytywnie podejść do wszystkiego. Do wszystkiego trzeba podejść pozytywnie. Łobabem tego typu. No dobra, kończę, widzowie fani, subujcie kanał, lajkujcie fanpage tego typu. Idziemy zobaczyć, jak tam, czy się nabił, czy jeszcze nie. No, jeszcze się widzę nie nabił. Widać to. Widzowie fani. Widzicie? Nagrzewa, nagrzewa. Bo tak ustawiłem, żeby to nabiło dobrze. Hasta la vista, ben bęc. Tego typu idźcie do przodu, nie do tyłu. To jest bardzo rzecz ważna. Subujcie kanał, lajkujcie fanpage. No i idźcie do przodu, nie do tyłu. Pamiętacie, kto idzie do tyłu, ten jest. Wiecie co, nie będę nic już mówić, widzowie fani. Sami sobie odpowiecie na to pytanie, bo ja wam nie będę.
Zobaczymy, czy okap działa. Łopa tego typu. Działa czy nie działa? O, działa. Na odczuwaniu się włączył. No dobra, widzowie fani, trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich, którzy subują i lajkują fanpage. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest podstawa tego życia, motto mojego życia. I lećcie w kierunku do przodu, a nie do tyłu. Trzeba iść naprzód. Wiecie o tym, widzowie fani. Czy jeszcze nie? Chyba już każdy skumał tarczę tego typu.